Nic nie jest takie, jak myślisz. Zobacz. Widzisz? Odważ się zobaczyć. Rzeczywistość zaskakuje.
Pracownicy Agencji Ochrony muszą podejmować się różnych zadań.
W naszym centrum rozpoczyna się tydzień mody.
Pytanie tylko, czy powinni?
Uważaj! Widzieliście dzisiejsze gazety? A niech to.
Serial inny niż wszystkie. Samurai Security. Premiera dziś o dwudziestej drugiej w T T V. Do Polski przyjeżdża setki tysięcy Ukraińców rocznie. Przemek będzie jednym z nich.
Stanę się Ukraińcem szukającym pracy.
I to ciężkiej, fizycznej pracy.
Dajesz radę?
Немає. Даєш чи не даєш.
Wszystko dla rodziny.
Так, звичайно.
Zobacz, ile są w stanie poświęcić ludzie, żeby zapewnić sobie godne życie.
Nie wyobrażam sobie, że ty jesteś tutaj, a twoje dwuletnie dziecko jest tam.
A co robić?
Kossakowski Inicjacja. Jutro o dwudziestej drugiej w T T V.
Bosko. Ciepła podłoga.